Cóż, mam nadzieję, że czekaliście. Mogłem wam drugą część wieku postaci w sumie wrzucić nieco wcześniej, ale stwierdziłem, a chwileczkę poczekacie, to i lepiej się będzie oglądało, nie? Zatem jest to druga część, najprawdopodobniej z 4 albo 5, w której pod kątem lorowym oszacowałem wiek wszystkich postaci w LoLu. Niektóre szacunki są bardziej szczegółowe, a inne mniej. A zatem witajcie, moi drodzy, ja jestem Lorwek mający lat 28, a to jest kolejna część z miniserii, w której powiem wam, ile według mnie mają lat postacie w League of Legends. Okej, tak jak poprzedni materiał zakończyliśmy na Dariuszu, tak dziś lecimy dalej. Jeżeli interesuje Ciebie wiek poprzednich postaci, gdyż lecę tutaj A do Z, powiem jak w telezakupach. Obadaj materiał wyświetlany na ekranie. Teraz lećmy. Diana, czyli jedna z moich ulubionych postaci w grze, również stanowi dla mnie dość ciekawą zagwozdkę, bo pod kątem wieku nie mamy tutaj dużo informacji w jej lore. Wiemy, że uczyła się ona wraz z Leoną i później obie zostały przeciwnymi aspektami Księżyca i Słońca. Jednak ogarnięcie jej wieku na podstawie historii jest niezwykle trudne. Doszukałem się jednak informacji, że Diana jest lekko młodsza od Leony, co już coś daje. Do tego z moich rozkmin wynika, że jest starsza od Apheliosa, ale nie ma też 30 lat. Zatem bohaterka powinna mieć między 25 a 28 lat. Kolejne wyzwanie. Doktor Mundo, postać naprawdę słabo rozwinięta w lore. W historii mamy powiedziane, że jako malec pierwsze lata swojego życia spędził taplając się w kanałach i dusząc małe zwierzęta. No pięknie po prostu. Do tego mając około 3 lat pojawił się na progu zakładu psychiatrycznego w Zaun dla nieodwracalnie popsutych. Gdy miał 4 lata, lekarze odkryli jego wielką siłę. Wiemy również, że nastoletnie lata Munda już minęły. Zatem możemy śmiało powiedzieć, i jest to jedyne, co wiemy w zasadzie o doktorze Mundo, że ma on minimum 18 lat. Jak wiemy, Draven jest młodszym bratem Dariusa. W lore znajduje się parę informacji odnośnie wieku bohatera. Jednak podczas wyjścia Seta, gdzie ludzie rozkminiali i snuli teorię odnośnie tego, że Draven jest jego ojcem, dowiedzieliśmy się, że jest on zbyt młody, aby być ojcem Wastajanina i Riot Scatlog zdradził, że Draven ma 32 lata. Kolejny bohater Ekko i wbrew pozorom powiecie zaraz na podstawie tego, co wam powiem, że nie jest problematyczny, ale ja powiem wam, że jest.
Wiemy na podstawie nieistniejącego już forum Ligi Legend, że Ekko jest młodszy od Vi oraz, co ważniejsze, młodszy od Jinx. Również dzięki temu wiemy, że Ekko ma w grze 16 lat. Jednak ta informacja została ogłoszona kilka lat temu bez rozwinięcia kilku kwestii fabularnych i pchanej fabuły do przodu. Odpowiedź o jego wieku otrzymaliśmy 5 lat temu i nie, nie oznacza to, że ma 21 lat, nie w ten sposób rozkminiam. W każdym razie w filmie The Climb wypuszczonym 2 lata temu widzimy nastoletniego Ekko. Jeżeli tutaj miałby mieć, załóżmy te lat 16, musiałby się urodzić około roku 980 w fabule League of Legends, co brzmi całkiem sensownie. Jednak wiemy, że wydarzenia z League of Legends są rozwijane i fabuła sięga coraz, coraz dalej i w serii o historii League of Legends, przynajmniej tak mi się wydaje, znaczniki wydarzeń sięgają maksymalnie do 999, choć różnie się podaje, 997, 998. Stąd można wysnuć wniosek, że Ekko jest nieco starszy w rzeczywistości w lore niż w grze. Jednak to już temat do głębszej rozkminy i moim zdaniem Ekko w lore aktualnie miałby no może z 18-19 lat. Ale no skupmy się na grze i załóżmy tutaj, że Ekko ma po prostu 16 lat, przynajmniej w grze. Elise, kolejna ciekawa postać. Kiedyś była śmiertelniczką, damą z potężnego rodu, jednak teraz jest pajęczym stworzeniem. Wiemy, że należała ona do rodu Kythera. I co najważniejsze, wiemy, że urodziła się wiele wieków temu, co dosłownie jest napisane w jej historii, choć po jej wyglądzie ciężko to ogarnąć. Jednak to nie koniec. Spotkała ona również LeBlanc, która należała już wtedy do zakonu Czarnej Róży, a jak wiemy, zakon ten od ponad 1000 lat dba o interesy Noxian. Zakon ten został założony kilkadziesiąt lat wcześniej przed powstaniem formalnego Noxusu, a Elise urodziła się już w tym państwie. A zatem maksymalnie bohaterka może mieć 1000 lat. Jednak ja bym umieścił to w przedziale między 300 a 1000. Jednak wspomnienie o szlachetnych rodach mamy przy założeniu Noxusu w roku 329, więc jeżeli już tak mocno rozkminiać i bardziej iść, może tak próbując bardziej to uściślić, może w ten sposób, to można by tutaj strzelać, że Elise może mieć między 300 a 670 lat, chociaż nie możemy mieć tutaj pewności, dlatego ja zakładam 300 1000. Jak wiemy, Evelynn jest jednym z pierwszych demonów na Runeterrze. Wiemy, że jej fizyczna forma zaczęła pojawiać się podczas wojen runicznych, które miały miejsce 13 lat przed założeniem Noxusu.
Jednak, co ważne, wiemy, że demony na Runeterrze powstały bardzo, bardzo dawno temu. Jeszcze przed roślinami i zwierzętami, czy w ogóle przed ludźmi, i Evelynn była zwyczajnie pewnego rodzaju mgiełką, takim bezkształtnym bytem. Wiemy, że demony są starsze od Anivii czy Orna, jednak młodsze od Aurelion Sola, gdyż powstały dopiero gdy istniała Runeterra. Jednak jesteśmy tutaj świadkami pewnego paradoksu. W polskiej wersji historii mamy napisane, że Evelynn bez swojej ala fizycznej kobiecej formy istniała przez wiele wieków. Wiek to oczywiście 100 lat. Jednakże w angielskiej historii jest to określone jako eon, czyli że Evelynn żyła przez wiele eonów. Co tak jak przy Aurelionie jeden eon oznacza 500 milionów lat. Zakładam zatem, że coś nie do końca poszło tutaj w tłumaczeniu i bardziej zaufam oryginalnej angielskiej wersji. Zatem Evelynn, żeby zaznaczyć, że jest ona na pewno młodsza od Aureliona czy Barda, dam jej minimum 500 milionów lat. Stara babeczka, nie? Ezreal. Ciekawe, widzimy, że nie wygląda on na aż tak młodego bohatera. Z historii wiemy, że rzucił on studia, co daje nam wskazówkę i jest to praktycznie jedyna wskazówka w jego lore, że najprawdopodobniej ma on nie więcej niż 20-21 lat. Praktycznie przed reworkiem oszacowanie wieku Fiddlesticksa było niemożliwe, jego lore było bardzo skąpe i nic praktycznie z niego nie można było wynieść. Przy nowym zreworkowanym Fiddlu wiemy, że jest on najstarszym demonem na Runeterrze, starszym od Evelynn. Zatem ma on, podobnie jak w tamtym szacunku, minimum 500 milionów lat, z zaznaczeniem, że jest starszy od Evelynn. Ale o ile nie wiemy. Przy Fiorze mamy już nieco prościej. Wiemy, że od najmłodszych lat jej małżeństwo miało umocnić pozycję jej rodziny. Jak jest żywcem napisane w jej historii, po 18 urodzinach małżeństwo zostało zaaranżowane. Wiemy, że od tego czasu kilka lat minęło, oczywiście to małżeństwo się nie udało. Więc ja bym tutaj strzelał, że Fiora ma gdzieś między 25 a 26 lat. To jest dopiero interesujące. Ryba, lub inaczej mówiąc Fizz. Mało osób wie, że Fizz jest Yordlem. Z tego co wiemy z historii, do tego jest najstarszym Yordlem. Wiele osób to szokuje, ale taka jest prawda. Bo pojawił się on na Runeterrze, zanim pojawiły się lądowe cywilizacje i żył on wiele, wiele wieków z cywilizacjami morskimi. Zatem może on być setki, jeżeli nie tysiące, albo nawet, no miliony może nie, a w sumie może być miliony lat starszy od Anivii. Nie wiemy, ale zatem ma on co najmniej 10 lat, co najmniej z racji tego, że nie jestem w stanie określić, że na przykład jest on, nie wiem, 10 lat, 100 czy 1000 lat starszy od Anivii. Po prostu minimum 10 tysięcy lat z zaznaczeniem, że prawdopodobnie sporo, sporo więcej. Akurat przy Galio nie mamy aż tak trudno do ogarnięcia. Wiemy, że został on skonstruowany przez Duranda po ustanowieniu Królestwa Demacii. Odnośnie wieku Galio wiele wniosła książka. Wcześniej szacowano go na mniej więcej 250-300 lat, jednak wiemy, że wojny runiczne miały miejsce 13 lat przed założeniem Noxusu. Dodatkowo wiemy dzięki książce, kiedy zostało założone Królestwo Demacii w 292 roku. Zatem Galio powinien mieć gdzieś około 700 lat. Gangplanka głównie możemy szacować na podstawie jego wyglądu oraz wieku Misfortunki. Wiemy, że pirat zabił rodziców bohaterki, gdy ta była dzieckiem. Wiemy również, że od tego czasu przez 15 lat MMF-ka rozkminiała, jak zaszkodzić piratowi. Zatem według moich rozkmin Giepek ma między 50 a 55 lat, co jest również związane z wiekiem Illaoi. Wiek Garena jest tutaj w miarę prosty, patrząc na innych bohaterów. Jest to jeden z nielicznych czempionów, o którym pod kątem wieku dość dużo wiemy. Garen jest starszym bratem Lux, co już daje jakąś wskazówkę. Wiemy do tego, że w wieku 12 lat dołączył do demacjańskiej armii. W wieku 21 lat dołączył do nieustraszonej gwardii, czyli Dauntless Vanguardów, elitarnej części armii demacjańskiej. Dzięki komiksowi, kilku filmach i opowiadaniach możemy oszacować wiek Garena na mniej więcej 25 lat. I tak jak mówiłem przy Fizzie, tutaj na pewno mamy pewne zaskoczenie, bo Gnar jest drugim najstarszym, a nie najstarszym znanym Yordlem. Jest on jednak młodszy od Anivii, albo inaczej, bo problem z Yordlami jest taki, że nie dość, że zmieniają one swój wygląd za pomocą magii, nie dość, że potrafią być dość młode albo potrafią być dość stare, czego nie mówiłem wam chociażby przy Corkim na poprzednim materiale, nie wiemy, kiedy Yordle się urodziły, wiemy, kiedy pojawiły się na Runeterrze, bo wiemy, że przedstawiciele małych, futrzastych stworków pochodzą z Bandle City, mieście w świecie duchowym, no a tam czas płynie prawdopodobnie nieco inaczej niż w świecie rzeczywistym, chociaż nie wiem. Jednak ja tutaj już dla uproszczenia uznaję, że moment, kiedy jakiś bohater pojawił się w historii Ligi Legend, czy po prostu w historii Runeterry, to moment, kiedy na nią przybył. Zatem jest to taki trochę wiek Schrödingera. No bohater może być starszy od Anivii, ale może być młodszy od Anivii.
W każdym razie wiemy, że brał on udział w wojnie trzech sióstr, zatem minimum ma on 9000 lat, choć wydaje się, że ma no ciut więcej, ale nie mamy danych, żeby tutaj bardziej to oszacować. Gragas jest dla osób siedzących w lore trochę takim memem, gdyż jest on w historii ligi zwyczajnie mało użyteczny. No nie jest bezużyteczny, ale jest mało użyteczny. No w grze to oczywiście co innego, bo jak wiedzie z brzucha, to o Boże. Jedyne co wiemy wracając do lore to fakt, że poznał on Ashe, gdy ta przewodziła już Avarosanami. W jego historii nie ma wyszczególnione, aby wtedy był inny niż teraz pod kątem wyglądu, więc ja bym tutaj strzelał, że no ma między 40 a 50 lat. Graves również jest ciekawy. Wiemy, że współpracował on z Twisted Fate'em przez 10 lat. Również wiemy, że przesiedział on kolejnych 10 lat w więzieniu i jak jest napisane w jego historii, wiele lat później wreszcie stanął twarzą w twarz z Twisted Fate'em. Wiemy również, że Graves pomaga Miss Fortunce w ataku na Gangplanka, który ma miejsce chwilę przed Harrowing w 996 roku. Zatem wychodziłoby na to, że Graves ma około 40 lat. Hecarim jest starszy niż się wydaje. W obecną formę zmienił się podczas kataklizmu na Błogosławionych Wyspach, który miał miejsce 25 lat przed założeniem Noxusu. Wcześniej jeszcze bohater był śmiertelnikiem w sile wieku i bardzo skutecznym wojownikiem. Zatem jeżeli dodamy ze sobą jedno i drugie, Hecarim powinien mieć mniej więcej 1070 lat. W przypadku Heimerdingera mamy podobny problem jak z Corkim i większością Yordli. Heimer mniej więcej w 995-996 roku pojawił się w Piltover i założył sklep wraz z Ziggsem. I jest to jedyne wydarzenie, które jesteśmy w stanie przypisać do historii, w którym jest Heimer. No generalnie wygląda, że ma raczej więcej niż 3 czy 4 lata, ale są to widełki. No ma minimum te 3-4 lata, to coś wiemy. Jednak jego wiek jest bardzo ciężki do ogarnięcia, jednak z racji tego, że ma on nawyki profesora, wydawać by się mogło, że może on być dość stary, chociaż z kolei technologii, której on używa, może wskazywać, że jest raczej młodszy. Nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, czy ma on 60, 80, 150, czy może dużo więcej. Na pewno ma minimum 3 lata. Jako że jest Yordlem, zróbmy od 3 do 1000. Być może spodziewaliście się jakiegoś dokładniejszego oszacowania, no wybaczcie. Heimer jest Yordlem, a Yordle są dość ubogie w lore i pod kątem tego materiału ciężko jest cokolwiek ogarnąć. Dobra, teraz mamy nieco prościej, bo Illaoi ewidentnie nie jest Yordlem. Wiemy, że przez kilka lat była ona w związku z Gangplankiem oraz że po wielu latach spotkała go ponownie. Brała ona również udział w odparciu jednego z Harrowing na Bilgewater, tego opisanego w opowiadaniu.
Z racji tego, że byli parą, zakładam, że nie mogli aż tak bardzo różnić się wiekowo. Oczywiście chodzi mi o GPK. Stąd zakładam i rzeczywiście w lore są do tego przesłanki, że również ma ona między 50 a 55 lat. Kiedy Irelia miała 14 lat, Swain zajął Placidium Navori w pierwszym konflikcie Noxusu z Ionią. Wiemy, że rozpoczął się on w 984 roku. Jednak to wydarzenie było mniej więcej 2 lata później. Zatem wtedy Irelia miała 14 lat i wychodzi na to, że urodziła się mniej więcej w roku 972. Bohaterka również pojawiła się w Awaken, gdzie jest to co najmniej rok 997. Zatem Irelia ma 25 lat w lore, choć wygląda nieco młodziej. Okej, tutaj będzie krótko. Ivern urodził się jeszcze jako człowiek przed wojną trzech sióstr, co oznacza, że ma on ponad 9000 lat. I tyle. Jest jedno ważne wydarzenie, w którym z kolei uczestniczy Janna. Jest to uratowanie Zaun po kataklizmie, w którym całe miasto pokryło się trującym gazem i miało to miejsce przed 772 rokiem. Co oznaczałoby, że Janna minimum ma 280 lat, bo wtedy się pojawiła, nie? Jednak jest to bardziej zawiłe, bo jest to do tego ciekawe, że Janna w poprzedniej wersji swojej historii była po prostu kobietą niezwykle uzdolnioną w magii wiatru. Jednak teraz jest ona czymś ala takim bóstwem. I wzmianka o Jannie pojawiała się dużo, dużo wcześniej. W historii Shurimy mieszkańcy czcili ducha wiatru nazywanego w ich języku obrońcą. Wiemy, że była to ona i wiemy, że później została określona dopiero jako Janna. Miasto, w którym się to odbywało, nazywało się Oshrawa Zon, czyli wcześniejsza wersja po prostu Zaun. Wiemy, że po stworzeniu słonecznego dysku miasto portowe zostało częścią Shurimy. Zatem Janna ma co najmniej między 4400 a 6000 lat. Jednak prawdopodobnie mogła istnieć jeszcze dużo wcześniej. Jak wiemy, jest ona pradawnym duchem, a najstarsze duchy powstały wraz z demonami eony temu. Jeżeli bohaterka powstała już wtedy, bo jest pradawnym duchem, to prawdopodobnie może być w wieku Evelynn i ma co najmniej pół miliona. Pół miliona? 500 milionów lat. Z Jarvanem sprawa jest prosta. Wiemy, że pojawiał się w komiksie o Lux. Wiemy, że Garen dołączał do armii demacjańskiej, poznając tam właśnie księcia. Wychodziłoby zatem z moich rozkmin i szacunków na to, że Jarvan gdzieś ma mniej więcej koło 28 lat. Okej, moje drogie lorowe świry, na Jarvanie zakończymy. Mam nadzieję, że się podobało, była to druga część wieku bohaterów w League of Legends. Następną umówmy się, że wrzucę wam w kolejną sobotę. Dzięki jeszcze raz wielce za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.